Szukam Gregora.
To znalazłeś. Ktoś ty.
Geralt z Rivii. Przysyła mnie Dijkstra.
Spodziewałem się kogoś od niego. Odejdźmy stąd kawałek.
Ładnie sobie przystroiliście posterunek.
Na polecenie samego króla, miłościwie nam panującego.
Czym zawinili?
Ten z prawej był guślarzem w pobliskiej wiosce. Źle komuś doradził i ludzie na niego donieśli. A tego z lewej nie lubił sąsiad i oskarżył go o czary.
Więc to wina ludzkiej zawiści, nie Radowida.
A myślisz, że kto ustanowił prawo, które zezwala kogoś powiesić z takiego powodu?
Czemu służysz królowi, którego nie szanujesz?
A co mam robić? Urodziłem się Redańczykiem, przecież nie zdezerteruję. Poza tym wstąpiłem do armii, jak na tronie siedział Wizimir. To był dobry, mądry i sprawiedliwy. Radowid to co innego. Jemu w głowie tylko wojna. A ja nie chcę, żeby Redania kiedyś tak wyglądała.
Do rzeczy. Pewnie wiesz, po co tu jestem.
Domyślam się, że chodzi o naszego zaprzyjaźnionego szewca. Przejeżdżał tędy, ale nie wrócił. Wczoraj patrol doniósł, że niedaleko od drogi stoi porzucony wóz, ale nie mogłem się stąd wyrwać, żeby sprawdzić, czy to jego.
Dzięki, to mi wystarczy. Bywaj.
Zaczekaj. Masz glejt przejazdowy? Bez niego cię nie przepuszczą.
Ma.
No dobra, to powodzenia.
Dzięki, bywaj.